Pod hasłem Żyj smacznie i zdrowo młodzież z klasy trzeciej A Gimnazjum nr 3 w Przemyślu zainaugurowała akcję trzeciej edycji ogólnopolskiego konkursu edukacyjnego. Nie przypadkiem akcja rozpoczęła się w tłusty czwartek. Uczniowie chcieli w ten sposób przekazać, że obżarstwo nie popłaca, a zdrowy tryb życia jest teraz w cenie.
W ramach tych naszych różnych działań, zarówno międzyszkolnych, jak i zarówno szkolnych, włączyliśmy się do akcji ogólnopolskiej. W kraju jest to już trzecia akcja, program edukacyjny pod hasłem Żyj zdrowo, kolorowo i wychodząc naprzeciw tym hasłom, włączyliśmy się jako szkoła do tych działań.
Młodzi entuzjaści zdrowego żywienia sami przygotowali potrawy do degustacji. Jedna z nich, pasztet z selera, był smakowym zaskoczeniem dla wszystkich, którzy go spróbowali. Wiele potraw było wymyślonych przez samych uczniów. Inni pod okiem Anety Demko i Jolanty Chmielewskiej przygotowali swoje potrawy ze ściągawki kulinarnej otrzymanej od firmy Winiary, jednego ze sponsorów tej akcji.
Tematyką programu jest zdrowa żywność. Dzisiaj uczniowie również przygotowali różne sałatki, potrawy, które mają wpłynąć na nasze lepsze samopoczucie.
Szaszłyki owocowe, galaretki, ciasta z mleka czy drób smażony w sosie owocowym to tylko niektóre przysmaki, jakimi młodzież witała gości w progach szkoły. Różnorodność potraw przyciągnęła uwagę rodziców, którzy nie szczędzili pochwał młodym kucharzom. Program ma na celu przekazanie w atrakcyjnej formie zasad prawidłowego i smacznego odżywiania oraz zachęcenie uczniów do eksperymentów w kuchni, jak i zwrócenie uwagi na problemy społeczne, takie jak marnowanie żywności, energii i wody. Uczniowie przygotowali również prezentację multimedialną oraz plakaty zgodne z ideą programu, które będą brały udział w ogólnopolskim konkursie na najlepszy plakat o tematyce prozdrowotnej.